Hej, ja jestem Kacper.
A ja Krzysiek T V.
A ja W O L F I K.
Jestem Swiri Mikołaj.
Dżadżystim Uisilisz Salawew.
A ja Karol.
Luz Łezeso, jestem T V P Rozrywka.
A ja matka T V P Rozrywki.
Nie no, znowu T V P Rozrywka nagrał filmik, jak się kąpał w basenie.
Najgorzej.
Dzwonię do Kacpra. Siema Kacper, czy ty wiesz, że T V P Rozrywka wrócił? Tak wiem, idę kupić klocki Lego z Chin.
Okay, I do Millionaires E Plotagon Edition.
Witamy w Milionerach Plotagon Edition i dzisiaj się do nas zgłosił Android. Pierwsze pytanie. W którym roku uruchomiono tramwaje w Olsztynie po pięćdziesięciu latach przerwy? A. W dwutysięcznym roku, B. W dwa tysiące piętnastym roku, C. W tysiąc dziewięćsetnym roku i D. W tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym dziewiątym.
W two thousand fifteen.
Dobrze.
Po wszystkich dobrych odpowiedziach.
Pan Android wygrywa milion złotych.
Yeah.
Naglam na J O U T U B E jak ropiję kupę. Luz Łezeso. Jestem T V P Rozrywka, mam najlepszy kanał na swece. Najgorsze są to Kacper T V, Robi H D, Krzysiek T V, Lisiu H D, Czoklet H D, Matrix T V, Paweł Ławniczak, Pikachu, Mar. Television, W O L F I K, S H A D trzy, Identerek, Karol T V dwa, Piotrek Kunowski, Łowca Burz, Kotlesia, Antymobizen, R dwanaście trzydzieści cztery P L, Dawid T V, Gorgofil, Fan Polsat, Fan H D, Z N X P L, Edu czternaście K H E V C, N L K T V, Ida Plotagon, Serek, Gaming V dwa zero to Kidosy.
Zachęcam Cię do przejęcia konta Świetłany Czertiszczewej, szerzej znanej jako Betsy, i ona jest jedenastoletnim kidem i zachętą dla mnie jako Minesyfa i ona po rusku N gwiazdka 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 gwiazdka.
Dostałem tą kartkę i idziemy zgłosić to na policję. Dzień dobry, panie Wasilij.
Доброе утро, Вулфик.
Chciałbym zgłosić kartkę, którą wysłał Minesyf.
Panie Wulfiku, K W też kartę z Bayla.
Minesyf napisał, że zachęca do przejęcia konta Świetłany Czertiszczewej.
A Suitlan Exertis Zegziwa. Panie Wulfiku, trakcisz tu bardzo poważnie. Aris чужими Майнсейфа. Do widzenia.
Do widzenia. Pokazują go w telewizji.
Fur.
W telewizji. Po pokazaniu T V P Rozrywki w telewizji.
Dlaczego to zrobiłeś?
Ja niczego nie zrobiłem.
Od dzisiaj jesteś uziemiony na jeden osiem trzy osiem cztery siedem cztery siedem jeden dziewięć zero jeden trzy siedem pięć osiem osiem sześć osiem cztery dziewięć trzy osiem cztery siedem cztery siedem pięć lat.
Łe e e e e.
To gdzie mieszka ten Minesyf?
Na osiem Peters.
Okej, jedziemy.
Witajcie i uważajcie na Świetłanę Czertiszczewą. Ona jest zła i nie umie cyrylicy.
No pras bardzo. Jesteś aresztowany Майнсейф. Dlaczego tu zrobiłeś?
Analog Noise mi kazał to zrobić.
Podejmiemy kroki żeby aresztować Analog Noise.
Uciekłem z więzienia, ale fajnie. Mam nadzieję, że mnie nie aresztują, ale musiałem zmusić minę syfa do tego, żeby, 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 bo nie lubię, bo ja nie lubię Swietłany Czertiszczewej, znanej szerzej jako Becy, i musi zapłacić za Sigma Boya i jakieś inne piosenki. Naprawdę jej nie lubię. Naprawdę, naprawdę, naprawdę. Kazałem mu to naprawdę zrobić. I on to zrobił. Ale kazał mi to opublikować na, na moim koncie. I ale fajnie, że uciekłem z więzienia. Cieszę się naprawdę. Cieszę się, że uciekłem naprawdę, naprawdę, naprawdę z więzienia.
Hashtag antyswietłana Czertiszczewa. O nie, przyjechali. Nie wierzę, psy przyjechały. Nie wierzę, nie wierzę, nie wierzę.
Но прос джистес арестовани аналогнойс.
Ale za co niby?
Zmuszenie Майнсейфа do używania Suitlani Gzertisgzecz. Джистес skazani na pięć lat pozbawienia wolności.
Czy jesteś ciekawy, co przyniosą wakacje? Doskonałe wspomnienia nowych znajomych, nielimitowany internet, dziewięć tysięcy gigabajtów w roamingu, antywirusa Plotagon Antywirus, V P N Plotagon V P N, kup Otfon P trzydzieści pięć G w pakiecie Nowi Znajomi za dwadzieścia złotych miesięcznie. Plotagon Connect. Twoja telefonia.
Wstawaj, trutniu. Bierz siatkę i idź po bułki. Dzieciom śniadanie trzeba zrobić. Co podać?
O, świeże bułki i masło. A bułki?
A, nie podam. To by było niehigienicznie.
Każdy kuma. O, kum, kum. Że teraz w Żabce kupisz świeże pieczywo nie tylko o poranku. Zdążyłem po świeże bułeczki.
Na kolację?
Strasznie, pani miła, ale na śniadanie. Teraz piwo Tyskie Gronie za jedyne złoty dziewięćdziesiąt dziewięć. K. Bliżej ciebie.